Przygody słodziaków, część pierwsza. Ej ty, gnoju, dzięki tobie udało nam się uciec, znaczy mi się udało uciec z gangu Lidlaków. Uratowałeś mnie. Nie odzywa się do mnie tak brzydko, bo zaraz ja ciebie zarąbię. Coś się do mnie powiedział? Tak. No. A patrz, co tam leży. Titanic. To błyskawica pisze. To nie jest Titanic. To co to jest? Błyskawica. Ale piorun? Nie, błyskawica, taki statek. Titanic? Nie, błyskawica. A błyskawica ta, która wali z piorunami. Nie o to chodzi. Chodzi o taki statek. Błyskawica. Słaba jakość. O, lepsza trochę. Błyskawica. Nie chodzi o żadną burzę. Aha, czyli chodzi o burzę. Kurde, no ja w nim nie wytrzymam. No on jest jakiś dziwny. Ej, nakarmię cię. Żryj. Nie, dobra, to ja wiem.
Dawid, jak ty jesz?
No. Dobra. Byłeś kiedyś na tym. Nie wiem na czym. Ile chciałbym mieć żon? Żon chciałbym mieć 1,2... 15 żon. A ile bym chciał mieć dzieci? Poczekaj, bo tutaj coś pisze na tych kartkach tutaj.
Bo słuchaj, ja jutro idę na pracę, wiadomo, i mają być łóżka pościelone.
Ja dobrze.
Ale nie!
Patryk się pyta, czy kiedyś te mnie Lidlaki porwały. No jak nie oglądałeś tamtych odcinków, to tak było. No jak nie oglądałeś tamtych odcinków, to było tak, że mnie porwali właśnie. To zrobimy specjal z tego, że mnie uratował ten pan Jerzyk. Bo pana Jerzyka prawie by Mango zabiła, ale na szczęście zdążyłem się przewrócić i zabiłem Mango w tej klatce swojej. No i udało mi się. Lidlaki czasami dalej atakują, ale już rzadziej. Właśnie niedługo, mam nadzieję, że nie będzie wojny znowu. Mam nadzieję, że mnie Lidlaki nie walną się na chatę. Tym bardziej, że my nie mamy jakiejś dużej chaty. Jeszcze mam coś takiego. Orzeszki ziemniane. To jest moja korona. Jestem nowa korona. Bartek, koronawirus. Koronawirus. Po prostu. No. Ty.
Panie Jerzyku, czy pan jest naprawdę jakiś dziwny? Ja rozumiałem, że pan mnie umiał uratować, ale że pan ciągle o tym gada. No tak no, proszę pana, panie Boberek. Pan Boberek jest dziwny. Przecież nagrywam SCP-097. Co to? Nieskończona klatka schodowa, czy tam ta piwnica. Dobra, a sobie teraz wam zaśpiewam piosenkę pod tytułem Boberek. Pan Boberek wyszedł z biedry, zawsze był pożyteczny, jest dobry. Pan Boberek zawsze będzie przy tobie, nigdy cię nie opuści, będzie z tobą, będzie z tobą jeszcze długo, do końca twojego życia. Twój Boberek jest piękny, nie kupisz mnie, ani ciebie. Dobra, teraz idę się wykąpać. Brudna woda z piwnicy. Patrzcie, teraz będzie parkour! Parkour robimy! Robimy teraz parkour. Hop. Drugi. Hop. Trzeci. Hop. Wszyscy spadli. Czwarty. Hop. Dobra, da nam się znowu wspiąć tutaj, bo wszyscy z nas spadli. No. My ogólnie jesteśmy rodzinka. Patrzcie, to mam taki prestiżowy kikut na mikrofon, mogę tutaj gadać. Drzeć się. No takie inne. Kolejna piosenka teraz pan Jerzyk śpiewa. Kolejna piosenka pod tytułem Pan Jerzyk. Pan Jerzyk szedł sobie laskiem i poszedł pod dziuplę. To nie ma sensu. Ja cię lubię, a ja cię nienawidzę. Za co? Bo jesteś pajacem. Drę się do ciebie, moja piosenka jest piękna. Słodziutki mam ogonek. Nie to metka, słodka metka i piękny mikrofon.
T, T, Z, T, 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 T. Pan Jerzyk jest wspaniały. Płynie sobie Titanic. Jest piękny bardzo. O. I tak już nie przypłynie. Nie, nie. To jest błyskawica. To nie Titanic. To jest błyskawica. No i dalej nie napisałam na tych kartkach, które mi się już gubią powoli. No, co to? Dobra, montażysta, idziesz. Idziesz stąd. Kamerzysta, idziesz. Dobra, idę. Idę już od was. Właśnie, dokąd ja mam iść? Lisek, idziesz tam, gdzie ostatnio, tam gdzie mnie porwali, okej? Ała, spadłem! Nie, tam ktoś się czai. Nie, ja chcę po was wrócić! Ja do was wracam! Ała! Ała, kurde. Dobra, ty ewidentnie po prostu nie umiesz kamerować, więc ja wezmę na kamerę. Ty, Lisek, odchodzisz. Już nie będziesz operować kamerą. Nie, no. Czemuż nie będę operować kamerą? No papa. Dobra, kamera może leżeć. Kurde. Kamera, którą w ogóle nagrałam, to nawet w takim badziewie. Tak naprawdę, dobra. No to w sumie to na tyle z odcinka. Zaśpiewaliśmy sobie. To był live pogadankowy. Pa.